Dobry wieczór, Krzysztof Ibisz, witam Państwa w Awanturze o kasę, najbardziej nieprzewidywalnej grze telewizyjnej w Polsce. Awantura o kasę za każdym razem ma inny przebieg, ale za to ma jeden stały, niezmienny element. Zawsze jest to gra pełna emocji. Poznajmy naszych dzisiejszych graczy. Są oni podzieleni na trzy drużyny po
Powie, co to jest, to tak jakby spacer z wężem lub takim dziwnym zwierzątkiem, tylko że tego zwierzątka ewentualnie gada.
Еду никуда.
Я сейчас выломаю его молотком. Открывай, я сейчас выбью.
Я не поеду никуда.
Вылазь давай.
Нет.
Tak.
Dobry, Wojtek jest.
Nie ma Wojtusia, był na chwilę i poszedł.
A gdzie?
Nie wiem, dużo mówił, jak nigdy. Coś o frajerach, o ławce, że teraz jest bananem, to się uśmiałam. No wysoki jest, no ale gdzie on żółty?
To zdrajca. A przy...
By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Iława. Tu mieszka trzydziestoczteroletnia Julia. Kobieta od niedawna jest z Łukaszem Samborem, bogatym biznesmenem. Julia jest przekonana, że